Witajcie. Dzisiaj znów o kompostowaniu, ale zanim zacznę, najpierw jak wygląda kompost właśnie. Ten jest akurat 6-miesięczny. Tam dalej jest dość świeży, około 6-tygodniowy, uzyskany metodą Berkeley. Musiałam go eksmitować z pryzmy, więc teraz będzie dojrzewał na grządce, gdyż bardzo chciałam zacząć kolejną pryzmę i właśnie miejsce było mi potrzebne. Mam za mało tych komór, więc eksmisja nastąpiła bardzo szybko. I dzisiaj właśnie o obawie, jaką są dżdżownice. I dużo osób się obawia, czy nic złego nam tam się nie dzieje. Dżdżownice, jak wiecie, sobie same przychodzą, o ile to nie jest wermikompost. To jest zwykłe kompostowanie, więc dżdżownice przychodzą wtedy, kiedy mają ochotę i kiedy mają dogodne warunki. Temperatura wysoka jest przeważnie w środku pryzmy. Na górnej, dolnej i na obrzeżach pryzmy są dużo niższe temperatury, więc mają dogodne warunki. Mogą sobie przyjść i poszamać co chcą. Jak widzicie, w środku jest dość wysoka temperatura. Kolejną obawą jest nieprzyjemny, przykry zapach wydobywający się z pryzmy. Kompost jako gotowy materiał nie pachnie przykro, raczej pachnie przyjemnie, jeśli tak mogę powiedzieć. Ale jak wiecie, jeżeli wrzucicie obornik, to on nie przestanie pachnieć obornikiem, tylko dlatego, że jest w kompostowniku. Musi minąć jakiś czas, żeby ten zapach, żeby ten obornik się rozłożył tlenowo i już nie wydalał właśnie przykrego zapachu. Kolejna sprawa, trawa jest idealna do kompostowania pod względem zawartości azotu i węgli, ale jest okropna pod względem zawartości wody. Aby kompostowanie przebiegało najlepiej, muszą być proporcje azot do węgla i odpowiednia ilość wilgotności, a mianowicie 40-60%. Większość odpadów kuchennych, większość odpadów ogrodowych zawiera powyżej 60% wody. I zawsze trzeba to mieć na uwadze, zakładając pryzmę kompostową. Najlepiej właśnie mieć brązowe materiały, czy nawet już podsuszone jak trawę, liście i przykładać je warstwami. Wtedy jest mniejsza szansa na przykre zapachy. Tutaj właśnie dodaję też pora. Jakbym dodała go za dużo, można byłoby wyczuć, jakby dostał temperatury po tych 4-5 dniach, że jest przykry zapach taki psujący się warzywa, takiej cebuli.
Kiedyś, jak sprzątałam grządki po brukselce, całe liście, całe właśnie już te rośliny dodałam do kompostownika na raz. Nie miałam czym przyłożyć, więc zostały wrzucone tak na jeden hop-siup. I po 4 dniach, jak właśnie temperatura wzrosła, na całej mojej działce można było wyczuć taką gotowaną brukselkę. Teraz już wiem, że właśnie nie zawsze jest dobre właśnie na szybciutko wszystko przygotować. Czasami dobrze mieć w zapasie jakąś zrębkę czy liście, żeby to przyłożyć, żeby właśnie zminimalizować te różne zapachy. I aby, jeżeli już nastąpi po prostu taki fakt dokonany, że nam brzydko pachnie z kompostownika, wystarczy go przerzucić co 2-3 dni dwukrotnie. Wtedy on się napowietrzy, woda właśnie, która jest nadmierna, sparuje i jest szansa, że zacznie nam się ładnie rozkładać tlenowo. Jeżeli nie, to jeszcze raz, trzeci raz przerzucamy. Kolejną sprawą jest, ja bym nie używała do kompostowania zrębki, gdyż zawiera za dużo węgli i zbyt dużo zajęłoby czasu rozłożenie, ale taką zrębkę bym wstępnie przekompostowała gdzieś w innej zagrodzie, gdzieś w rogu działki, podlałabym ją w jakimś kąciku i nakryła, poczekała tak rok i dopiero wtedy używałabym jako do przekładania warstw zielone właśnie z brązowymi, bo po prostu taka zrębka naprawdę bardzo długo się rozkłada. Przepraszam, taka trocina. Tutaj teraz tak nakrywam, niech sobie kompostuje się. Staram się właśnie dużą ilością kartonu nakryć, żeby trzymało ciepło, żeby jednak jeszcze zdążyła mi się ta pryzma rozłożyć do początku nowego sezonu, bo bardzo chciałabym mieć jak największą ilość własnego kompostu. Też po prostu widzę różnicę, jak rośliny rosną na takim kompoście z odpadów kuchennych, łącznie z liśćmi czy innymi materiałami, a takim kompostem ze sklepu. Na tym po prostu jest mega. I tak wygląda właśnie już kompost wyrzucony na grządkę. Ten jeszcze musi poleżeć. Bardzo żałuję, że nie mam czwartej komory w kompostowniku, ale no co zrobić? 3 dobre i to. Ostatnio zostały zbudowane kolejne dwie, ale to na zbieranie liści i trawy.
Ta trzecia grządka też została już wyściółkowana tym właśnie kompostem z metody Berkeley. I jak widać, jeszcze widać, jest troszeczkę liści i akurat chyba to będzie właśnie ten nieszczęsny powój, który wrzucałam tutaj miejscami, ale jeszcze poleży. Mam nadzieję, że właśnie z deszczem wszystko pójdzie w ziemię, że robaczki zaczną tym się interesować i ładnie to zostanie właśnie wymieszane z rodzimą ziemią. Tutaj akurat ściółkowałam 2 miesiące temu i właśnie fajnie, że od razu popadało i wszystkie te właśnie drobinki, te nawet najmniejsze części właśnie z deszczem szły coraz niżej w głąb ziemi. Jak widzicie, jest ładna struktura ziemi, a na górze tylko została ta większa zrębka nieprzerobiona, te większe części, które dawałam, bo w tej akurat w pryzmie troszeczkę dodałam za dużo zrębki, ale teraz to widzę, ale to chyba niczemu nie szkodzi. Jak widzicie, nie ma zielska, to jest roszpunka, ale to wcześniej była obok grządka, to dużo mi mama mam samosiejek. No, zielska tak samo nie widać, a jeżeli już się pojawia, to bardzo łatwo się wyrywa właśnie z kompostu. To zajmuje mi chwilkę wypielić. Są takie przykładowe gałązki, które mi spadły tutaj pod ręką, jak woziłam zrębkę, a to można zawsze zebrać, czy inne właśnie czy części większe, które się znalazły przypadkiem, ale to nie problem. Najważniejsze, żeby ładnie wszystko rosło. I to na tyle. Trzymajcie się, pa, do następnego.